Jest, proszę Państwa, jest. Blisko coś, na co czekamy tyle, tyle lat.
Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w zerowym chyba odcinku, tak to się powinno nazywać. Zaczynamy nową FIFA, moi drodzy, web app. Web app zaczął działać dosyć szybko jak na standardy EA, więc trzeba im to przyznać, że miło. I zaczynamy, po prostu. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie oczywiście subskrypcję, bo będą filmy znowu codziennie. Jeszcze nie ma gotowego intro, będzie się robiło, także spokojnie. Zaczynamy web app, piękny Vinicius, możemy go trafić, nie obraziłbym się. No jestem ciekaw, dajcie oczywiście znać, co u was fajnego wpadło. Myślę, że powinniśmy mieć dosyć sporo paczek, z racji, że ja robiłem trochę tych paczek w okresie rozgrzewkowym, więc coś powinno wpaść. Dobra, co by tu wziąć, cholerka jasna. Chyba pójdę znowu w Brazylię, tak mi się wydaje, że będzie najwięcej grywalnych zawodników. Albo Anglia w sumie, kurczę, ciężki wybór. No Włoch nie będę grał, bo Włochy są dosyć cienkie niestety. Anglia albo Brazylia. No pójdźmy w Brazylię, pójdźmy. Zaufam. Zaufam i mamy solidny zawodnik Igor, mamy też Evandera, też nie wygląda najgorzej i Vinicius, no nie jest to ten Vinicius, którego chciałem, ale no wypożyczenie. Kogo możemy dostać? Morata, 80 overalla ma Morata, no nie, no nie chcę takich zawodników. <laughs> Aleksandro, no nie ma szans. Dajcie jakiegoś fajnego napastnika, jest Gnabry, Bailey, kurde, dajcie coś jakiegoś fajnego, no. Pogba, ja wam jakiegoś napastnika, kurde, jest Coman. No średnio z tym wypożyczeniem, powiem wam szczerze. No dobra, no nie będę niestety, nie będę oryginalny, wezmę Comana, no bo tak naprawdę on mi tutaj najbardziej pasuje, bo jak widzę, co jest do wyboru, to tak przyda się. Na pierwsze parę meczów na pewno się przyda, także fajnie. Jakie mamy stroje? Zobaczmy, może stroj Juventusu dostanę, byłoby bardzo miło. Oczywiście Nottingham, jak najbardziej. Może Juventus, no niestety nie są stroje Realu, a nie będą stroje Realu. No nie ma Juventusu, naprawdę Śląsk, Wrocław i Legia i dali Juventusu, skandal. Weźmiemy sobie Piratów, dobra, no to wchodzimy, moi drodzy. Wszystko gotowe, tak wygląda nasz początkowy zestaw. Mamy tutaj sporo rzeczy, jak widzicie, <laughs> sporo rzeczy się nazbierało, także mamy pierwszego pika, nie pamiętam, co tam było, Ambasador fut na wypożyczeniu, więc będzie to, no Vinicius Junior, no bądźmy szczerzy, no Vinicius ma taką kartę, że trzeba go po prostu wziąć do składu, więc witam serdecznie pana Viniciusa, świetnie. I co? No i paczki oczywiście, trochę tych paczek tutaj jest, więc mam nadzieję, że zaczniemy od czegoś naprawdę fajnego. Pierwsza paczka wymienna, jest to chyba zawodnik nieświecący, Moise Kean! Pierwszy zawodnik Juventusu trafiony i jeszcze pika mamy, wow! I trafiamy... Kalabrię wezmę. Calabria wygląda, chociaż w sumie nie, Sabitzer chyba. No, Sabitzer, niech będzie. Spoko. Przydomek klubu Piemonte Calcio? Naprawdę? Ale jest Moise Kean, bardzo mnie to cieszy. Nie lubię go w prawdziwym życiu, ale w FIFA ma całkiem spoko staty. Niestety 3 na 3, ale jest szybki, ma dobre strzały. Czemu nie? Nie, dobra, kolejna paczka. Czy to jest świecący zawodnik? Ruben Neves 83, także pierwsze ekrany można, myślę, że odhaczyć. Paczka startowa stadionu, może jakiś Juventus, nie wiem, czy to w ogóle możliwe. O, stara dama! Ej, no nie, no to już jest znak. To jest ewidentny znak, bym powiedział nawet. No nie ma Juventusu, ale jest stara dama i jest Piemonte Calcio. To jest ewidentny znak. Bardzo dobrze. Okej, no to lecimy do paczek tych najciekawszych, na to wychodzi. 4 paczki z 80+. Plus. Pierwszym zawodnikiem będzie Romero 83, czyli kolejne ekrany trafione, spoko. Coś tu jeszcze Özil z non-rarem, matko boska, jaki downgrade. No Romero wygląda Roussillon wygląda bardzo ciekawie, 86 tempa. Udana paczka, nie będę oczywiście narzekał, 3 przed nami jeszcze. I może jakiś inform też byłoby całkiem miło. Carvajal 84, witam serdecznie. To już troszkę potężniej wygląda, ale oprócz niego, no niestety absolutna lipa. Ale Carvajal, no okej, jest solidnie. Idziemy coraz wyżej, może teraz będzie 85, byłoby całkiem miło. Nie będzie informa, a będzie natomiast Coufal. No nie, no tego nie chcemy widzieć, proszę państwa. Umtiti, jaki downgrade. Mojica wygląda też spoko. Mamy czym grać generalnie, mamy czym grać, także całkiem okej. Czyli ostatnia paczka. Informa niestety nie będzie, ale będzie McTominay, a tak fajnie już było, kurde. Jak to wygląda ze zgraniem w tej FIFA? Bo ja powiem wam szczerze, nadal nie mam pojęcia, jak działa zgranie w tej FIFA, więc mam nadzieję, że się uda to wszystko jak najszybciej ogarnąć. Dobra, generalnie najlepszym zawodnikiem na pewno, dobra, mamy Viniciusa, on się myślę, że przyda. Damy sobie Carvajala, dzięki czemu Vinicius dostanie chyba jakieś zgranie, tak mi się wydaje, ale jakbym zrobił 4-3-3, czy ma to sens, czy nie ma? Okej, i Vinicius ma pełne zgranie. O, okej, dobra. No tutaj tak średnio, wezmę sobie Sabitzera. Kurde, z Comanem by się połączył. To tak średnio, no ale no już niech będzie, chociaż coś takiego niech będzie. Bramkarz, kogo mamy ciekawego na bramkę? Chyba nic szczególnego tam nie było niestety, dokładnie. Damy sobie tego Zentnera. Czy na SO mieliśmy jakiegoś ciekawego zawodnika? Felipe Romero. Dobra, damy na razie Romero. Na razie nie będę patrzył na zgranie, no bo wiadomo, to jest początek FIFA, więc no ciężko będzie jakiekolwiek zgranie wycisnąć. Mamy Roussillona, który da nam jakieś zgranie z Sabitzerem, więc bardzo spoko. No mamy zgranie 9 na 33, więc zgaduję, że to nie jest za dużo. Jakbyśmy mieli więcej Brazylijczyków, byłoby lepiej. No ale na razie jest jak jest. Myślę, że nie ma tragedii. Już się nie mogę doczekać, aż zagram tymi pięknymi zawodnikami. Dobra, możemy jakiś SBC w sumie spróbować, bo czemu nie? Denerwuje mnie to nowe zgranie, powiem wam szczerze. Dwóch zwykłych, jeden klub. Oh boy, ale wymyślili. Jak to... Denerwuje mnie to nowe zgranie. Dobra, moi drodzy, sukces. Udało się zrobić pierwsze w SBC, więc dostaniemy za to paczkę dwóch piłkarzy. Czy było warto? Zapewne nie, ale zawsze to jakiś dłuższy odcinek. Wiadomo, ten odcinek z weba niczym szczególnie będzie. Trafiamy kartę CONMEBOL, także <laughs> Stal Mielec, let's go. No, jakieś kontrakty, wiadomo. Także na razie brązowe paczki, moi drodzy, taki content.
Aha.
Wow, jaka karta śmieszna, prawie kto ty, nie? Kolejna brązowa paczka, może jakiś, nie wiem, no nie wiem co może... Ameja. Nie wiedziałem, że jest w ogóle taki Polak w polskiej lidze. Mamy gościa, który nie ma nazwiska. Witam serdecznie, miło poznać. Kolejna paczka, znowu jakaś srebrna karta i znowu trafiamy kartę niebieską. O mój Boże, karta to ty trafiona. Let's go. Nic szczególnego, mamy piłkę. I proszę Państwa, paczka dwóch piłkarzy. Kto to będzie? Świecąca karta chyba. Simon, on się może przydać jak najbardziej. Jeszcze też Danilo Pereira. Simon, okej, spoko. Jest to przydatny, myślę, że zawodnik. Nawet zaraz możemy sobie to sprawdzić. Damy go sobie na bramkę i wtedy chyba nawet Carvajal dostanie więcej zgrania. Dokładnie, super. I tak, muszę dać jeszcze oczywiście Moise Keana na boisko, ponieważ jak mówiłem, to tak zrobię. No zgrania jest 10, więc nie jest to jakoś mega dużo niestety, ale no staram się jak najbardziej. Maggiore, proszę bardzo, 15 zgrania już. Coraz lepiej. No dobra, no to jest chyba wyjściowy skład. Wydaje mi się, że chyba więcej nie zrobię SBC, aczkolwiek mogę się mylić. Podgląd paczki! Uwaga.
Onana. No raczej bym tej paczki nie kupił niestety. Ile kosztuje najważniejszy herb w historii świata? Juventus, ile kosztuje? No ja to muszę zrobić, przepraszam. Wiem, że to jest bezsensowne, ale przykro mi, ja to muszę zrobić. Ty, a może stroje jednak? Ale czy mi się te stroje podobają? Ja bym wolał inne. Ale podstawowych chyba nie dostanę za taką cenę, kurde, a może? O, siema, siemano, siemano. <laughs> Najważniejszy transfer. Mamy to po 3 latach prawdopodobnie, albo nie pamiętam ilu. Mamy stroje Juventusu. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakie to jest dla mnie ważne. Naprawdę, to jest najważniejszy transfer póki co w historii tego klubu. Następną rzeczą oczywiście będzie herb, aczkolwiek zobaczę, jak to wygląda z ceną. Mamy to. Mamy, mamy, mamy to. Nie wiem po ilu latach. Pyk. No i pięknie. To jest taki odcinek, już mi się podoba. Także moi drodzy, złota wymiana dla tych, co zostali. Nie był to długi odcinek, wiadomo, no bo to jest web app, więc nie ma zbytnio powodów, żeby robić jakieś nie wiadomo jakie odcinki, ale otwórzmy sobie paczkę. Złota wymiana, a w środku Bernd Leno, no nie, no tego nie chciałem widzieć. Jeszcze Pepe. Ej, a Pepe wygląda bardzo ciekawie akurat. Jakie ma gwiazdki? 4 na 2, 88 tempa. Nawet nie wiedziałem, że Pepe wrócił do Lille. Znaczy wrócił, że w ogóle w lidze francuskiej jest. No okej. No dobra, to jednak Pepe spoczko. Możemy sobie jak najbardziej wcisnąć do składu. No, zgranie mamy 15 na 33, więc mówię, nie ma rewelacji, ale karty typu całkiem solidne. Mamy obrońców, którzy są dosyć szybcy. Carvajal, Roussillon, no pomoc jest oczywiście do zmiany. Vinicius wiadomo, no i tego Pepe też trzeba będzie zamienić, że tak powiem. No dobra, także mamy, to jest początek naszej przygody, taki jakby początek, jest to odcinek zerowy oczywiście, więc widzimy się w gameplayu, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, mam nadzieję, że jak najszybciej, także oczywiście mam nadzieję, że jesteście gotowi na nowy sezon, na kolejny dailvin po prostu, także to było na tyle z mojej strony, dajcie oczywiście koniecznie znać, co wam fajnego wpadło z webappa i widzimy się w pełnej wersji gry, także trzymajcie się, do usłyszenia, adios.